Dzień dobry, dobry wieczór. Może już można nawet powiedzieć, bo już grubo po 19. Szybki temat, który moim zdaniem jest bardzo ważny. Bodajże go dostałem od Maćka. Za to dziękuję, bo to jest temat, można powiedzieć, który chciałoby się, trzeba będzie wałkować godzinami. Dlaczego? Bo teraz powstaje temat, który jest tutaj, to jest Rosja porwała dwóch wysokiej rangi oficerów NATO. Witam. Tomasz wita Tomasza. Cześć Tomasz. Witam serdecznie. Proszę bardzo. Podaj dalej jak możesz, bo, że tak powiem, nie chcę teraz w to wchodzić. Ale może zacznę. Póki jest niewielu, to zacznę szybciej. Szybciej skończymy. Dlaczego to jest takie ważne, proszę Państwa? I może od początku. Specnaz właśnie porwał, proszę Państwa, dwóch pułkowników brytyjskich, którzy kierują dywersją bandę taką, a nie inną. Polityczna, proszę Państwa, katastrofa. To jest polityczna katastrofa NATO. Gdzie to się stanęło, proszę Państwa? Otóż stało się to na kierunku krymskim. Jak wiecie, czy też może nie wiecie, od już 2014 roku jest agentura natowska wywiadów wszelkiego rodzaju. No to są oczywiście, byli też w dalszym ciągu prawdopodobnie, nie wiem jak jest teraz, bo przecież nie jestem docentem, doktorem, więc się nie znam, ale tu podają skorygowane wiadomości, że są, czy też byli wtedy najemnicy, tak zwani doradcy wojskowi, którzy są w ukraińskich mundurach. No i oczywiście, powiedzmy sobie szczerze, Federacja Rosyjska jakoś to tam zawsze ignorowała, bo nie wierzę, żeby nie wiedzieli. Może mieli ambiwalentne podejście do tego. Może to był układ, ten układ się troszeczkę zmienił teraz ostatnio. Zresztą to widać po tych działaniach również. Zapewne Państwo też możecie zauważyć, prawda? Witam siostrę TDW, cześć. Cześć Teresa.
Co tam słychać u Tereski, co tam słychać u siostry TDW, bo się siostra TDW coś nie odzywa. Obrażona albo se życie układa, nie wiadomo. <laughs> Cześć Tereska. Na zawsze dla okupu. No nie wiem, czy ich po prostu nie rozwalą, nie? Bo to też jest możliwe, nie? Wątpię w to oczywiście, bo raczej pójdą na jakąś wymianę, bo zapewne ci też mają ich jakichś ludzi trzymają, jak znam życie. To tak będzie, ale za chwilę dojdźmy do tego, poczekajmy chwilę z tą drogą dedukcji i z poszukiwaniem nowych tematów, proszę Państwa. W czasie tych ostatnich paru lat, jak tutaj piszę też, no po prostu te podejście całego Kremla do tego tematu, że tak powiem, uległo zmianie, no i nie przestali już być tacy, że tak powiem, olewający ten temat, zaczęli się tym interesować, no i myśleć po prostu nad tym, jak to może wyglądać w przyszłości. Tak jak mówię, prawdopodobnie dlatego, że zmieniła się sytuacja polityczna. O, no to proszę bardzo, zapraszam. Siostra TDW, jak się pakuje, to się pakuj. Nie zapomnij wziąć ze sobą lakierków. To znaczy gumiaków. <laughs> Przepraszam, bo wchodziłem teraz na czat i odpowiadam dla tych, którzy później będą odsłuchiwać, nie będą wiedzieli, o co mi chodzi i co ja takie tutaj duby smalone plety. Ale wróćmy do tematu. Otóż, proszę Państwa, to podejście Kremla do tego się zmieniło na tyle, że zaczęli się tym bardziej interesować. Tak jak mówię, ci, którzy słuchali mnie wcześniej, to wiedzą, że ja mówiłem o tym, że to jest oczywiście ustawka wojenna, tyle, że giną na niej ludzie. Z tej ustawki zaczęło się robić to przeradzać troszeczkę inaczej. Nie wiem, czy to się trochę już po prostu nie wyrwało się spod kontroli. Mam nadzieję, że tak nie będzie, bo wyrwane spod kontroli niestety może zrobić większy problem. W każdym razie Rosjanie najpierw nie zauważali tych wszystkich obrońców demokracji i wolności, jak to oni twierdzą. Potem ich zaczęli likwidować takie większe skupiska. Pamiętacie, były ataki rakietowe. Oczywiście Rosja nie atakowała jako takich delegacji NATO, które odwiedzały Ukrainę. Natomiast pamiętacie atak, który stał się w Kijowie. Tam była krwawa jatka. Zlikwidowano, proszę Państwa, 50 bodajże 8 generałów. Tutaj źle podają te dane. To są zawyżone, może są zawyżone, może zaniżone. W każdym razie Spotkanie było w Kijowie i na to spotkanie przyjechało kilkunastu czy kilkudziesięciu, to są już teraz powiedzmy dywagacje, nie będziemy się spierać o ilości, bo ktoś powie, że tam nie znasz, nie było tyle, także może tak było, może inaczej. W każdym razie ja nie chcę tutaj wchodzić w jakieś dokładne dane, chodzi tylko o zarys mi tutaj, żeby Wam powiedzieć, o co tu chodzi, że oczywiście na tej Ukrainie, pamiętacie, zostało zlikwidowanych no, spora grupa, oczywiście cisza przez Zachód, wyciszony temat przez NATO, no Rosja też się z tym nie obnosiła generalnie. W każdym razie to też tam zginął polski generał, ale nie Skrzypczak, tylko inny, Makowski bodajże, później Wam to powiem. W każdym razie rutynowo oczywiście zareagowali, że to powiedzieli, że to są byli turyści, którzy zwiedzali miejsca bitewne na Ukrainie, oczywiście bla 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 i tak dalej, i tak dalej. Ja Wam tutaj pokażę materiał, który przedstawia to w języku rosyjskim. Что случилось днем под Очаковым i почему весь Запад охвачен паникой. Co się stało, proszę Państwa, pewnego dnia w Oczakowych i dlaczego Zachód zareagował paniką. To jest tutaj, rzucę Wam linka, żebyście sobie obejrzeli, jeżeli macie oczywiście ochotę, to zapraszam, żebyście sobie obejrzeli w oryginale. Proszę bardzo, oto on. I proszę Państwa, możecie sobie obejrzeć, tam są bodajże 3 minuty, także nie za długo tego jest. W każdym razie pułkownicy, którzy zostali porwani, to Edward Blake i Richard Carroll. Ci, którzy chcą się pobawić w dłuższe poszukiwania, zapraszam, żeby sobie wpisali wyszukiwarkę i dowiedzą się, jakie zajmowali stanowiska, dlaczego są tak ważni i kim oni w ogóle są na dobrą sprawę. Przedstawili podobno jeszcze, ja tego nie widziałem, ale podobno są też zdjęcia paszportów dyplomatycznych innych dywersantów z komentarzami i tak dalej. W każdym razie Brytyjczycy próbowali zakwalifikować tych panów w mundurach jako jeńców wojennych, ale Federacja Rosyjska odpowiedziała im, że nie jest to kategoria jeńców wojennych niestety. Bo z formalnego punktu widzenia ani Wielka Brytania, ani powiedzmy Rosja nie są w stanie wojny, prawda? Także muszą być traktowani jako dywersanci lub no powiedzmy ci, którzy zajmują się tym, co jest ogólnie zwane, wiecie jak. A czego nie mogę powiedzieć teraz, bo znowu mnie wyłączą. W każdym razie grozi im za to powieszenie.
Bo na rozstrzelanie to trzeba sobie podobno zasłużyć. Wątpię, żeby do tego doszło. Ci, którzy myślą, że tak będzie, mam nadzieję, że może się mylą, może nie, no ale w każdym razie ja uważam, że nie, z tego względu, że na pewno ich sobie wymienią, bo to są za bardzo ważni oficerowie, za dużo mają wiadomości. Jeżeli już, to prawdopodobnie Anglicy będą chcieli sami się ich pozbyć w jakiś sposób, prawda? W każdym razie taki jest to, że temat, że eskalacja tego konfliktu typu NATO-Rosja na Ukrainie niestety wchodzi w fazę poszerzającą się, że tak powiem szczerze. Jak na razie to się dzieje na obszarze Ukrainy, ale mam nadzieję, że to się nie rozszerzy na inne państwa, na państwa tych, którzy obywatele i sprzęt wojskowy uczestniczą, proszę państwa, w obecnej wojence, prawda? Bo tak jak mówiłem ostatnio, że Ukraina przenosi produkcję amunicji do Wielkiej Brytanii, Danii, bodajże Norwegii. Nie wiem, czy Norwegii, ale Wielkiej Brytanii, Danii na pewno. To była to bardzo dobra wiadomość, że nie do Polski. Dlaczego? Dlatego, że tak jak mówiłem już wcześniej, powtórzę się jeszcze raz. Jeżeli będą chcieli odciąć zaopatrzenie i możliwość wspomagania walczących na froncie to ukraińskim, to oczywiście zlikwidują te fabryki, prawda? To trzeba mieć tego pełną świadomość. Zbliża się, proszę Państwa, no może być ten czas zbliżony szybciej i żeby tak nie było. W każdym razie Rosjanie mają jakieś, twierdzą, że mają hipersoniczną broń, która nie dopuści do tego, żeby jakiś był kataklizm broni jądrowej i tego promieniowania nuklearnego. W każdym razie histeria od razu jest w Polsce o sprzedaży jodku sodu, potasu w szkołach, do szkół i dorzucania do aptek. W każdym razie już podaję, jaka jest głębokość rażenia przykładowego, powiedzmy, wybuchu jądrowego. Proszę Państwa, no jest taka, że nikt się nie ukryje w największym, powiedzmy sobie szczerze, bunkrze.
Także to od razu niech sobie wybiją z głowy, jeśli tak uważają. No bo oczywiście niektórzy myślą, że schowają się, a inni zginą. No nie, to tak nie będzie. <clears throat> W każdym razie ci osobnicy z Unii Europejskiej, którzy próbują wywołać większy konflikt, a wygląda na to, że próbują, no chyba nie są mądrymi ludźmi, tak mi się wydaje. Ktoś by powiedział, że tak jest, jak mówię. Ale o co tutaj chodzi? O to tutaj chodzi, proszę Państwa, że jest kwestia tego typu, że ten konflikt, który chcą wywołać, jest spowodowany tym, że Unia Europejska niestety przestaje mieć pieniążki. Jest ogólny brak pieniędzy. Jeszcze się podpierają wejściem Bułgarii do strefy euro. Jeszcze ciągną ostatkiem sił do drukowywania pieniędzy, tak? Siostra TDW pisze, nawet jak się schowają, to i tak wszystko będzie skażone. Teresa pisze, zaaresztować sprzęt. No właśnie tak by było najprościej, żeby zrobić. Czy to jest, no wiecie, mamy tylko do czynienia z przekazem historycznym. Czy skażony? My jesteśmy wszyscy skażeni, słuchajcie. Co się dzieje na przykład na tym, przejdę szybko na temat tsunami, które powstało, proszę Państwa.
Trzęsienie ziemi okrutne. Mówią, że szóste w swojej wielkości od czasów pomiarów, można powiedzieć od początku pomiarów na świecie. Było tutaj dziwnym trafem, prawda, na Kamczatce w Rosji znowu, zaraz po tym momencie. Dlatego, dlaczego o tym mówię? Dlatego to mi się dziwnie wszystko w całość składa. Może ja się nie znam, może ja jestem głupi, może ja
Jestem debilowaty, może ja nic nie wiem, prawda? I może ja się po prostu nie znam, tak? To powiedzcie, napiszcie, co wy o tym myślicie. Czy to jest nie sobie, powiedzmy, jakiś głup tematów, że dodaję tak rzeczy, których nie powinienem dodawać.
znowu,
To daj.
czy tak jest. Powiedzcie mi o tym, jeśli was to oczywiście interesuje, chcielibyście coś na ten temat. Teresa, zająć się krajem, z którego pochodzą zaaresztowani mundurowi. Siostra TDW, w dwóch słowach dzieje się. Tak, wystarczyłoby się zająć tym krajem, to się zgadza. Tu jest, podaję wam tutaj stronę, może wam wrzucę, żebyście zobaczyli, to jest podanych 10 największych trzęsień
Ziemi Zarejestrowanych. Czekajcie, bo ja tu mam tutaj techniczne tematy.
To mnie załatwili.
Lepiej? O, może teraz będzie lepiej. Może chociaż na chwilę. W każdym razie 10 największych jest trzęsień ziemi kiedykolwiek, które były zapisane, zarejestrowane, może tak można powiedzieć. I tutaj jest to trzęsienie ziemi, które było tutaj na Kamczatce, proszę Państwa. 350 mil od Morza Beringa. Magnituda jest podana, tutaj była 8,8 bodajże. Tak, 8,8, a to co słyszeliśmy ostatnio, to było 7,6. W Kolumbii kilka dni temu było 5,6 bodajże. Także taki 5,6 to jest taki trzęsący się stół, spadające kwiatki i przesuwające się drabiny. Czyli jeszcze w miarę, powiedzmy. Dzisiaj facet koło Elbląga pokazywał zalanie 300 hektarów pszenicy, zaraz nic nie będzie co jeść. No to też jest kolejny temat, który warto poruszyć. Dziękuję Ci bardzo. W każdym razie, kogo to tutaj najdzie? To pójdzie, proszę Państwa, na wybrzeży trochę Stanów Zjednoczonych. Przede wszystkim Japonia, bo Japonia na Tajwanie będzie 0,3 do 1 metra, natomiast Filipiny mają około też 1 metra, będzie Indonezja około 1 metra, natomiast Japonia może się spodziewać od 1 do 3 metrów fali, tak? Wszystkie wyspy Marshalla też 0,3, 1, no ale słuchajcie, ktoś powie, metrowa fala to jest nic, ale jak na wyspy, no to już jest sporo. Wyspy Midway już mają, są po środku, to pomiędzy 1 do 3 metra. Także czy to jest wywołane tym, proszę Państwa, to ja Wam nie powiem. Wiem w każdym razie, że sytuacja no, nie jest, powiedzmy, kolorowa, prawda? Ale to wszystko, tutaj pisze Renata, nie wiem, czy mogę przeczytać, bo to jest wiadomość może prywatna. W każdym razie, jeśli chodzi o ten Elbląg, siostra TDV, tak, Zalane to nie tylko od Elblągu, ale tych wszystkich, tam są rejony Żuław, to wiesz, to jest, oni są po prostu pod poziomem morza, także tam bardzo łatwo jest zalać, nie ma, tam nie trzeba żadnej górki, nie trzeba nic, wystarczy po prostu wlać metr wody i to będzie stało, nie, bo nawet nie ma gdzie odejść. To jest kwestia tego typu. To i podobnych tematów będzie o wiele więcej. Nie chciałbym tutaj długo Wam przedłużać, bo chciałbym zrobić w miarę krótki tę audycję na żywo, żeby jej nie pocięli, tak jak ostatnio. Dodam tylko jeszcze, podam, żebyście wchodzili na Jacka Bokiego filmiki, bo on ma skasowany jest na Facebooku, zablokowany. Jacek Boki jest reaktywacja, zapraszam. Bardzo ciekawy, krótki filmik wrzucił, ja Wam zaraz... Chciałbym, żebyście przesłuchali, to jest tylko minutka.
Z narodowcami ukraińskimi, którzy mimo bardzo głębokich, dzielących nas tradycji, bądź jednak okazuje się, że odnajdują gdzieś swoje korzenie chrześcijańskie, rewidują swój sposób patrzenia na tradycje narodowe ukraińskie, nacjonalizm ukraińskiego i jest z nimi o czym gadać.
A w tym samym czasie niech się Ukraińcy tak wzbogacą, żeby wykupić połowę kamieniczek w Przemyślu i ćwierć rynku krakowskiego. I proszę bardzo, niech będą tak zasobni, bogaci, niech się tak dorobią. I co praktycznie zrobić, żeby normalni ludzie z Kijowa i z Lwowa mogli przyjechać do Polski, nie płacąc ciężkich dla siebie pieniędzy za wizę i nie stojąc w upokarzających kolejkach po te wizy. Co z tym zrobić? Co zrobić z tym, żeby można było dokonywać transferów finansowych między Kijowem a Warszawą, jak w obrębie tej samej cywilizacji? Ale jakież to jest upokarzające i jakie to jest straszne, jakie to jest sprzeczne z całą naszą tradycją, a że to my mamy trzymać na dystans tych naszych pobratymców, tych naszych braci, dzieci tej samej cywilizacji.
Natomiast mieliśmy na przykład, jednak okazuje się, że odnajdują gdzieś swoje
Polecam, żebyście sobie
W tym czasie niech się
może, o tak. Zobaczcie, jak ciekawa jest, dobrze jest pamiętać stare wypowiedzi, to dla tych, którzy są zakochani w pewnych osobistościach i nie widzą wszystkiego może. No to nie jest to, bo powiedzą zaraz znowu, że ty we wszystkich widzisz to czy tamto. No, co ja na to poradzę, że wszyscy są sprzedani. Też bym tego, myślisz, że ja to bym chciał? Też bym tego nie chciał. Naprawdę. Także polecam, żebyście sobie też wchodzili do Jacka Bokiego, do reaktywacji chociażby i sprawdzali, bo on ma bardzo krótkie filmiki, ale bardzo, bardzo ciekawe. Ja w miarę możliwości udostępniam je od razu na swoim Facebooku.
O, i wy może to też zróbcie, bo kasują, blokują go tak samo jak mnie. Cały czas jest ta sama taktyka. Kasują filmy bez powiedzmy powiadomienia, bo się wchodzisz na vloga i się okazuje, że już po prostu czegoś nie ma. Przed 2014, czy to jest Teresa? No nie wiem, z którego to jest roku. To jest mało ważne, to jest jego wypowiedź. No. To jest mało ważne, to jest jego wypowiedź. Tak myślał i tyle. No. Czy tak myśli, no to musisz zapytać teraz wcześniej, bo czy to jest, czy my będziemy teraz szukać, ja przynajmniej mam przynajmniej jedną stałą linię wypowiedzi swoich, jeśli chodzi o swoje tematy i mniej więcej ci, którzy mnie oglądają od ponad 10 lat, witam Marcin, cześć, to wiedzą doskonale, że mam jedną stałą linię i po prostu mówię to, co myślę i myślę mniej więcej to samo. To nie to, że ja nie zmieniam swoich jakichś tam nowych poglądów, bo wiadomo, że też byłem kiedyś, oglądałem namiętnie i nagrywałem na przykład filmy z Wojtkiem Olszańskim, prawda, nie wiem, ktoś pamięta, może nie. Ale no też dowiedziałem się, jak to wygląda, co to jest i tyle, no i już nie nagrywam, no. Znaczy, pewno by nawet nie <laughs> chciał, nie wiem. To nie o to chodzi. Chodzi o to, że poznajemy, bo tak, co innego jest, ja zauważyłem to, że ludzie mówią co innego, co inaczej się zachowują, a kim innym są. Wiesz, ktoś powie tak, a ty jesteś inny. To nie o to chodzi, żeby sobie skakać do oczu, czy ty jesteś taki, czy jesteś inny. Po prostu poznajemy człowieka bliżej i albo się do niego przekonujemy, albo przeglądamy na oczy, no. I tyle. Bardzo dobrze opracowane materiały. A Jacka Bokiego, tak, bardzo dobrze. Ja pamiętam, był też doktorek i tak, i Maciek Porema, dokładnie Marcin. Zgadza się. Maciek też już dawno uciekł na, jak gdzie pieprz rośnie, że tak powiem, jak miał pierwsze zejście, spotkanie z komendaturą i przeczytał też zeznania niektórych i mu się odechciało generalnie już czegokolwiek. A doktorek to już jest inna para kaloszy. Nie? Już nie chcę na ten temat, w ogóle nie chcę mówić, omawiać ludzi, obgadywać ludzi, mówić o nich, tu, jeśli nie są w tym, bo jeżeli są przy mikrofonie, proszę uprzejmie, nie ma problemu, ale jeżeli nie ma ich przy mikrofonie, to W teledysku kto jest? A, jestem ja. Tak, przez przypadek, bo akurat tam nagrywali i TD chyba tam nagrywał też. Jeszcze jak... A to już lata temu, tutaj siostra TDW pisze na czacie, dla tych, którzy później będą odsłuchiwali. Ale dobrze, będę kończył. No może jeszcze Wam zrobię szybki przegląd tego, co było, żebyśmy już zamknęli tą sprawę, żeby dzisiaj już nie robić po 22 nic. To zapraszam do tego. Już o tym, ja nie chcę w ogóle o tych ludziach opowiadać, bo to jest po prostu przezabawna sytuacja ze Sławoszem uznanym za Wiśniewskiego, proszę Państwa. To jest taki skrót, że puszczę Wam to może.
Gdy poleciałeś w kosmos, by być gwiazdą, a wróciłeś jako pośmiewisko. Gdy poleciałeś w kosmos, by być gwiazdą, a wróciłeś jako pośmiewisko.
Jacek Wilczewski, nie wiem, nie znałem go tak blisko, może w ten sposób. Tylko parę razy się widzieliśmy. My tu sobie gadu gadu, a Izrael znowu działa, tak? I to jak? To jest po prostu straszne, co mogą tutaj przygotować. Zobaczcie, to jest walka o